No i w Gramy na Maxa czas na recenzję Spidermana dwa tysiące osiemnaście, tak go nazwijmy, bo tych...
Właściwie Marvel Spider-Man.
No ale czy to rzeczywiście coś zmienia w odnajdywaniu w ogóle tego tytułu na YouTubie? Póki co tak, bo mamy premierę, ale myślę, że za rok już algorytmy internetowe mogą mieć troszeczkę z tym problem, więc powiedzmy...
No ale nawet na okładce gry znajduje się logo Marvela, więc chyba można o tym wspomnieć.
Tak, tak. Spider-Man, premiera siódmego września dwa tysiące osiemnastego u nas. Pełna polska wersja językowa, co ciekawe, bez możliwości wyboru języka angielskiego, chyba że zmienicie język konsoli PlayStation cztery na język angielski.
I wtedy napisy także otrzymacie po angielsku.
I, i to jest y, pierwszy minus w tej recenzji. Nie wiem, czy tych minusów y, dużo będzie, ale dla mnie to na pewno jest jakiś problem.
A to mogę od razu przy lokalizacji wspomnieć o tym, że momentami jest ona bardzo dobra, a z drugiej strony jest wybrakowana, bo na przykład rozmowy z przechodniami albo z policjantami, najczęściej przy y, tych wieżach, które zbieramy, są po angielsku.
Mhm.
To znaczy to nie są jakieś, nie wiem, dziesięciominutowe sekwencje po angielsku nieprzetłumaczone na język polski, ale to są jakieś takie proste odzywki typu do Spidermana, jakieś tam przywitania się, rozmowa z przechodniami. Jest to trochę zaskakujące jak na tak wysokobudżetową produkcję.
Też takie jakieś w tle z radia odgłosy, bo główne jakby komendy są po polsku, prawda, że ktoś się z nami łączy, ale gdy na przykład deszyfrujemy pewne urządzenia, to słychać, że to są jednak angielskie głosy w, w tym audio, prawda?
No właśnie o tym mówię, że, że to się zdarza w tej grze i ciekawi mnie, z czego to tak naprawdę wynika.
I, I to jest chyba, zgodzimy się, nasz taki pierwszy minus do tej gry. Ona po prostu mimo to, że kosztuje jakby pełną, dużą cenę, co i inne gry, które dają taką, taką możliwość, tutaj nie możemy wybrać sobie e, na przykład języka angielskiego z polskimi napisami, a chciałoby się bardzo to, to zrobić, bo jakby, jakby próg e, zaakceptowania polskiej wersji językowej dla mnie był bardzo duży, ale już po jakiejś godzinie, dwóch stwierdziłem, no dobra, okej, jakoś dam radę i, i skończę tego Spidermana. I, I może przechodząc jakby tak naturalnie do tego, jak ten Spider-Man się zaczyna i co też dla mnie jest tak naprawdę tylko drugim i praktycznie ostatnim minusem, to jest to, że on zaczyna się jakby w połowie całej historii. Ja rozumiem, że... Znaczy, uściślijmy.
Czy chodzi ci o to, że Spider-Man jest już jakby bardziej doświadczony i generalnie...
Nie, chodzi mi o to, że historia zaczyna się od tego, że mamy już jakiegoś wroga e, i dla osób, które na przykład nie oglądały ostatnich filmów z Spider-Manem, jak ja, dla mnie zupełnie ta fabuła jest troszeczkę niezrozumiała.
A ja ci
Mniej więcej mam jakąś jak, jakby wizję tego, bo kiedyś oglądałem Spider-Many, e, ale No nie wiem, tu jak jest jakby takie wykluczenie trochę takich graczy, którzy chcą po prostu pierwszy raz e, zobaczyć coś od Marvela i w tym wypadku będzie Spider-Man, bo to jest bardzo dobra gra, abstrahując od tego, czy mamy tutaj tego bohatera marvelowskiego.
wizję tego wszystkiego. To ja może nie do końca się z tobą zgodzę, bo po pierwsze gra jest niezwiązana z żadnym, żadnym filmem, ani jakby bezpośrednio z żadnym komiksem, który został wcześniej wydany. Jest to po prostu os- osobna historia, jeżeli chodzi o Marvela. Dostajemy tutaj doświadczonego Petera Parkera, który już nie jest ani jakby studentem, ani uczniem liceum, ani nic takiego. Jest po prostu doświadczonym superbohaterem, który ma już szereg starć z łotrami za sobą i zostajemy wrzuceni, tak jak mówisz, w pewien wir historii. Fabuły, która oparta jest przede wszystkim, nie chcę za bardzo spoilerować, więc może osoby bardzo czułe na to niech na chwilę, na minutkę uciek- zasłonią uszy, ale po prostu polega to na tym, że Spider-Man jakby wsadza do więzienia jednego ze swoich, jednych z głównych antagonistów, ale między innymi też także Daredevila, ale także dla, Spider- dla Spidermana, czyli Wilson Fisk ląduje przy pomocy Spidermana w więzieniu i przez to w Nowym Jorku zaczyna się robić chaos i pojawia się gang demonów.
Zasłonią <laughs> swoje uszy.
I tak naprawdę wokół tego gangu demonów jest oparta cała fabuła i cała intryga z tym związana. Jak mówię, za bardzo mm, nie chcę opowiadać o tej fabule, bo wydaje mi się, że cokolwiek nie powiem, będzie lekkim spoilerem.
Znaczy ja, ja nie mam też jakby... Tak.
A teraz chciałbym się odnieść do tego, co powiedziałeś, że to jest, jest wysoki próg wejścia. A mi się wydaje właśnie, że nie, bo ja jestem wielkim fanem Spidermana i z drugiej strony główna intryga, która jest w tej grze, mm, tak naprawdę dla mnie była oczywista po dwudziestu minutach gry, gdy zobaczyłem jedną postać, zobaczyłem drugą i mówię, aha, to ten będzie głównym złym, a z tym będę walczył na końcu. I dokładnie tak się stało, bo yy, tak naprawdę yy, yy, jakby to jest tak skonstruowane, że yy, próbuję to trochę zaskoczyć nowych fanów Spidermana, bo yy, raz, że w tej grze kierujemy nie tylko Spidermanem, ale kilkoma różnymi postaciami pobocznymi yy, i nie chcę mówić jakimi, ale muszę przyznać, że dla kogoś, kto zna uniwersum Spidermana, pewne jakby rzeczy i pewne mm, wydarzenia, które się staną przy pomocy tych postaci, są oczywiste.
No ta, to tak.
A dla osoby, która nie do końca zna to uniwersum, to to będzie super zaskoczenie i pewien twist.
E, tak, zgadzam się, tylko jakby dla mnie to nie było problemem to, że jakby rzucani jesteśmy w środek jakby fabuły i, i od wielkiego boom zaczynamy, bo to jest zawsze super i to i zarówno w grach i w filmach, kiedy e, zaczyna się wybuchem, a później jest tylko coraz lepiej, tylko to, że te postacie nie są jakby wprowadzane. E, tak naprawdę e, jak zaczynaliśmy, to chyba tak naprawdę nasza ciotka została wytłumaczona w jakiś sposób, a wszystko było tak jakbyśmy byli zobligowani do tego, żeby znać wszystkie relacje, relacje pomiędzy tymi osobami. I dla mnie to jest problem, że gra nie próbuje w żaden sposób tego wyjaśniać, ale okej, powiedzmy co, coś tam...
No jest jakieś tam, powiedzmy, mm, bi- biblioteka postaci, które to opisują, ale no nie wiem, ja może, może dlatego mi się...
Tak. Bo dla fanów to by było zbyt naturalne i wręcz takie dziwne, ale...
Może mi się to podoba, bo ja po prostu nie lubię żadnego origin story i jakbym miał po raz tysięczny oglądać, jak wujek Ben umiera i jak on się staje Spider-Manem, to chyba bym naprawdę poczuł jakiś żal dla, dla twórców tej gry.
Tak. Okej, no ale teraz możemy już na spokojnie przejść do tego, co jest clue tej gry, czyli tak naprawdę mechanika jej cała, jak jest wykonana. Naprawdę miałem opad szczęki, jak zobaczyłem, że o, to już koniec przerywnika filmowego, o, już się tutaj bujam na pajęczynie i, i lecę przez ten Nowy Jork i patrzę, on tak super wygląda.
Tak. Czy przede wszystkim
Naprawdę na PlayStation cztery na facie?
gra wygląda naprawdę świetnie i muszę przyznać, że moja konsola lubi się grzać i momentami przy y, takich tytułach jak właśnie Spider-Man potrafi y, wydobywać z siebie dźwięki jak Jumbo Jet, a, a w tym wypadku nie było aż tak źle.
No, odkurzaczyk.
Oczywiście konsola chodziła głośno, ale przy tym jak ta gra wyglądała i jak działała, jestem wybaczyć naprawdę wszystko, bo raz, że gra wygląda świetnie, te wszystkie bzdury, o których mówiono, że gra zaliczyła downgrade, można wsadzić po prostu między bajki.
No przy open worldzie to nawet nie zauważa się takich rzeczy.
A dwa, że po prostu no jak to działa? Po prostu y, dawno nie było gry jakiejkolwiek T P P, gdzie akcja gry byłaby tak płynna, gdzie y, po prostu to wszystko miało taką synergię, to jak pa- Spider-Man się buja na pajęczynie, zaczepiając e, swoją pajęczynę o budynki, jak wykonuje szereg różnych akrobacji, jak może się odbić od budynków, pójść do nich do góry, wybić się z tego budynku, polecieć tam pajęczynie, zaraz się pojawi cutscenka, z cutscenki przejdziemy na grę. Po prostu to jest wielki efekt wow.
No takie flow jest dosłownie w tej grze, co jest tym bardziej, bo wspominałem niedawno o, o wrażeniach z Darksiders trzy, gdzie mówiłem o drętwej animacji, która jest taka prostolinijna.
Tak.
No to właśnie z drugiej strony mamy takiego Spidermana, gdzie wszystko jest tak ultra płynne, że wręcz człowiek jest zaskoczony, że tak rzeczywiście można, to już, to już jest ten poziom, kiedy na konsolach tej generacji jeszcze możemy zrobić takie bardzo dobre gry.
Idealne. To jest zadziwiające właśnie, że przy połączeniu z tą świetną grafiką, a przede wszystkim w cutscenkach, które są realizowane na y, silniku gry, y, między innymi przez to, że w grze mamy szereg różnych kostiumów, o których powiemy później, jakby cutscenki są razem y, generowane z tymi kostiumami, które mamy wybrane, co dodatkowo jakby po, poszerza tą imersję. Ale no, ja muszę przyznać, że jedynym minusem tego wszystkiego jest to, że okazyjnie od czasu do czasu pojawiają się loadingi, to znaczy gra się wczytuje Ale to tylko czasami, czasami w jakichś przemyślanych miejscach, a czasami nie. I wydaje mi się, że to jest po prostu ograniczenie konsolowe i na P S cztery Pro tego nie ma, aczkolwiek nie mogłem tego spróbować.
Z drugiej strony też jak już mówimy o takich technikaliach, to wspomnę o moim ostatnim minusiku, który tak naprawdę może już nie istnieć, bo jeszcze ogrywałem swoją wersję Spidermana bez y, takiego patcha półtora gigabajtowego, który dopiero pobrał mi się wczoraj.
A dzisiaj się pojawił kolejny, tak swoją drogą.
Y, albo, albo to i, i dzisiaj coś się dociągało. Y, I przed tym patchem na przykład zdarzały się momenty, kiedy nagle traciłem dźwięk, albo traciłem jeden kanał dźwięku, albo nagle moje postacie nic nie mówiły, a szybko przelatywały napisy i się nagle kończyły. Więc takie rzeczy się pojawiały, albo jak zmieniłem język konsoli na angielski, to zupełnie nie było żadnego dźwięku, więc z tym był problem, ale podejrzewam, że takie rzeczy już w tym patchu, tym albo następnym zostaną bardzo szybko załatwione.
Ja grałem w grę od piątku do poniedziałku. Zajęło mi to jakieś dwadzieścia kilka godzin, bo wykonałem kilka misji pobocznych, a także szereg aktywności, o których te...
Główną jakby oś fabularną można skończyć nawet w szesnaście godzin, więc tak, ale z ekstrasami dwadzieścia.
Ale muszę przyznać, że ja jakichś wielkich bugów ani błędów w tej grze nie spotkałem, no poza takim jednym momentem, bo e, to od razu powiem, że jedną z aktywności pobocznych jest to, że bandziory w tej grze z danego gangu e, powiedzmy podkładają bombę i my musimy tą bombę rozbroić. E, no i po prostu czasami bandzior mm, potrafi się zbliżyć do komputera, który tę bombę rozbraja i ja niechcący e, po prostu przylepiłem go siecią do, do kostki, na której był komputer i przez to nie mogłem wykonać tej misji, bo Spider-Man nie chciał z tym komputerem wykonać żadnej interakcji i musiałem, no misja została niezaliczona i niestety nie dostałem żadnych żetonów, których w tej grze jest wiele, bo yy, jakby znajdziek jak na open world, world <laughs> jest naprawdę, w otwartym świecie jest naprawdę dużo, bo nawet sobie to zapisałem i zaraz wam przytoczę, ale tak z pamięci to na pewno są plecaki.
Na otwarty świat. <laughs> No tak.
I to jest jeden z takich elementów, który y, może właśnie pomóc osobom, które nie są do końca zaznajomione ze Spider-Manem, bo to przytacza różne komiksy, różne opowieści, tam są, nie wiem, przypinki, jakieś, jakieś stare soczewki, komiksy i Spider-Man za każdym razem, gdy taki plecak zbierzemy, opowiada e, pewną historię. Oprócz tego możemy kul- y, fotografować kultowe miejsca na terenie Nowego Jorku i to jest fajne z dwóch powodów. Bo raz może służyć za wirtualne zwiedzanie Nowego Jorku, bo niektóre miejsca są oddane e, bardzo realistycznie i, i ja na przykład czułem z tego ogromną frajdę, gdzie, <laughs> gdzie tak naprawdę mm, mogliśmy sfotografować, nie wiem, daną statuę w Central Parku albo jakiś tam pomnik chyba Abrahama Lincolna, ale także oprócz realnych budynków, które znajdują się na terenie Nowego Jorku, pojawia się jakby szereg budynków z uniwersum Marvela, to znaczy na przykład Avengers Tower, dom Tony'ego Starka, Kancelaria adwokacka Daredevila i tak dalej w Hell's Kitchen i szereg różnych takich smaczków, które sprawiają, że możemy wczuć się w ten Nowy Jork, w którym żyje Spider-Man na przykład. Także oczywiście wieżę Wilsona Fiska. Oprócz
Mówi-, mówisz też właśnie o, o zdjęciach, a jeszcze jest, y, fotomod, który też jest bardzo dobrze zrealizowany, ale on jest raczej w stylu tych wszystkich, e, tytułów od PlayStation jako ekskluzyw, no to tak samo mamy w God of Warze, mamy w The Last of Us, mamy w serii Uncharted, więc to jest mniej więcej w ten sam sposób, y, zrobione i faktycznie można niesamowite efekty uzyskać dzięki temu trybowi.
A wracając do żetonów, są także bazy wrogów, zagadki czarnego, czarnej kici, jak tak mówię, bo kiedyś jak grałem w starego Spidermana, to tak miałem to przetłumaczone, ale w grze oczywiście mowa jest o Black Cat, wyzwania pewnej postaci z uniwersum Marvela. Nie chcę zdradzać jej imienia, ale to jest szereg różnych takich wyzwań, trochę przypominających to, co mieliśmy w, w, w Batmanie. Na, na przykład jedną z misji jest to, że latamy za dronem i musimy wlatywać Spidermana w takie kolorowe obręcze, no i oczywiście za to dostajemy punkty i te żetony. No i także szereg różnych przestępstw wykonywane przez dane organizacje i jak wspomniałem, na przykład jest to na, e, rozbrojenie bomby, może być napad na bank, może być to ucieczka samochodem, może być to nawet wypadek samochodowy i tak dalej, i tak dalej. I po co są te wszystkie żetony w tej grze i całe ten, te, te znajdźkowanie, <laughs> że tak powiem, słowotwórstwem? E, one są po to, że możemy rozwijać naszego Spidermana na różny sposób. Oprócz standardowego drzewka umiejętności, gdzie mm, bodajże najmniejsza ilość umiejętności na drzewko to jest jedenaście, a największa trzynaście. Nie chcę kłamać do końca, ale tak mi się wydaje, bo mamy ścieżkę innowatora, sieciomiota i obrońcy i każda jakby ta droga mm, drzewka umiejętności to jest zupełnie coś innego, a z drugiej strony rozwijamy Spidermana y, poprzez jego gadżety. Gadżetów jest y, kilka, inne są bardziej przydatne, inne mniej. Moim ulubieńcem, jeżeli chodzi o całą zabawę, była sieciobomba, która rozprzestrzeniała sieć i przez to przeciwnicy, którymi mm, tą siecią otaczaliśmy, przylepiali się do ściany i stawali się niegroźni dla mnie. I to jest fajne, bo y, nie stoimy w miejscu, ciągle coś możemy ulepszyć, ciągle sprawić, że Spy- Spider-Man staje się lepszy, a także oprócz tego jest y, bodajże dwadzieścia sześć, około trzydziestu kostiumów, które spotkamy w grze i każdy z tych kostiumów jest fajnie opisany, yy, ma jakieś powiązanie z uniwersum, a także oczywiście posiada super moc, yy, która jest... Yy,
Aktywowana, kiedy zbierzemy odpowiednią ilość kombinacji, czy też, no powiedzmy, no, nabijemy odpowiednie combo, tak, o, w ten sposób.
no tak, to naładuje się pasek tam w jakiś tam sposób, ale to jest też ciekawie zrobione, bo dana supermoc nie jest przypisana do danego kostiumu na stałe. To znaczy, gdy odblokujemy sobie na przykład kostium wyprodukowany przez Tony'ego Starka, który możemy znać z, z filmów ostatnich, a także przede wszystkim seriali animowanych, to tam Dostaniemy powiedzmy super moc kostiumu, że z naszego kostiumu wyrastają takie robotyczne pajęcze ma- macki, które mo- którymi możemy się bić. I, I ta moc nie jest przypisana do danego kostiumu, po prostu gdy już raz kupimy daną umiejętność, to możemy ją dopasować do dowolnego innego. I to jest fajne dla osób, które kierują się tym, jak dany kostium wygląda, a, a nie tym, jak działa, bo tak naprawdę możemy grać każdym kostiumem i możemy sobie skonfigurować tę moc. No i oprócz tego ym, też tak, że są pewne boostery do danego kostiumu, więc to jest tak, takie skomplikowane, jak o tym mówię, ale ta gra jest ogromna w każdym aspekcie i to jest naprawdę synergia tego wszystkiego, co można odblokować, jak rozwinąć Spidermana, jak jakby polepszyć jego walkę, jak polepszyć jego movement, jak ym, wybrać supermoc, która jest y, bardziej użyteczna dla naszego stylu lub nie. Ja na przykład używałem takiej supermocy mojego stroju, że r, właśnie podobnie, który działał podobnie jak sieciobomba, że rozsyłał sieć dookoła i po prostu oblepiał moich przeciwników.
Ale nawet same jakby ciosy i tak dalej, jest na tyle sposobów można odblokowywać kolejne umiejętności, które pozwalają nam wykonać konkretne triki, jakby ciosy. No nawet zaznajomienie się z tym i płynne się tym posługiwanie to jest wręcz coś na poziomie tego, że musisz poznać odpowiednie ruchy w jakichś bijatykach, prawda? To nie jest tak, że mamy lekki, mocny cios, wbicie w górę i, i na tym się kończy. Tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo.
No i też jak już mówimy o tym, o walce, to może zastopujmy tutaj na chwilę i powiedzmy kilka słów, bo można powiedzieć, że walka w tym Spider-Manie jest y, wzorowana na Batmanie i trochę tak jest, ale z drugiej strony walka w Spider-Manie na P S cztery nie jest oparta na kontrach i to jest zaskakujące, bo Spider-Man tak naprawdę nie ma żadnego ataku przypisanego pod kontrę i gdy wykupimy sobie pewną umiejętność, to jedyną naszą kontrą na, na to wszystko będzie to, że będziemy mogli wystrzelić pajęczą sieć na twarz. A tak w każdy inny sposób musimy jakoś dojść do tego, jak danych przeciwników pokonać. Podobnie jak w Batmanie przycisk trójkąta i kółka odpowiada za daną egzekucję i gdy wykupimy sobie umiejętność na najwyższym poziomie w, w tej środkowej, w tym środkowym drzewku umiejętności obrońcy, to nawet możemy pokonać dwóch przeciwników naraz. I mi się to naprawdę podoba, bo możemy oprzeć naszą walkę o uniki, możemy oprzeć naszą walkę o bujanie się na sieci i atakowanie z powietrza, możemy oprzeć naszą walkę o to, że e, zbieramy pewne elementy z ziemi, bo o tym nie mówiliśmy, nie wiem, hydrantem, nawet, nawet postacią, gdy wykupimy sobie pewną umiejętność.
Tak, możemy rzucić koszem, zakręcić nimi hydrantem. No mnóstwo jest tego.
I jest naprawdę szereg różnych możliwości, więc dla, dla każdego znajdzie się coś, co sprawi mu w tej grze przyjemność.
E, wydaje mi się, że też już czas powoli na podsumowanie, bo w sumie opowiedzieliśmy...
A mi się wydaje, że nawet nie jesteśmy w środku. Ta gra jest po prostu taka, że wow.
No ale Też musimy jakoś to w jakiejś skondensowanej formie tutaj do naszych słuchaczy i widzów dostarczyć, tak więc no opowiedzieliśmy trochę o historii, trochę o tym, jak wygląda ta gra, trochę jak się w nią gra, też jakby taki wstęp troszeczkę fabularny, ale też nie chcemy tego zdradzać, ile w ogóle trwa przejście jej, tak więc myślę, że podsumowanie będzie tutaj ostatnim takim elementem.
A jeszcze chciałem przytoczyć jedną rzecz przed podsumowaniem, bo mówiłem o tym, że sterujemy nie tylko Spider-Manem w tej grze i to też jest fajne, bo te etapy, którymi sterujemy innymi postaciami, zupełnie zmieniają mechanikę.
Mhm.
To, to jest takie odświeżenie, że jeżeli poczuliśmy znudzenie grając Spider-Manem, to nagle dostajemy tak naprawdę zupełnie inną grę. Zupełnie inny typ gry, grając inną postacią i, i ktoś, kto to wymyślił, naprawdę wielki plus i szapoba.
Tak więc ocena twoja.
A możesz ty pierwszy.
Ja pierwszy. Szczerze powiedziawszy, no to na samym początku wymieniliśmy wady, już mogliście o nich zapomnieć, ale no przede wszystkim, ale to są takie kwestie, które mogłyby być dosłownie w minutę naprawione, czyli danie możliwości wyboru wersji językowej na przykład tej gry. Sprawienie, że pewne błędy na przykład techniczne się nie pojawią, co na pewno już zostało zrobione, przynajmniej mam taką nadzieję, a także, ale to już taka kwestia dosyć sporna, bo dla ciebie to było jakby plusem, że nie masz jeszcze raz tego wprowadzenia do tego uniwersum, bo jesteś zaznajomiony, jesteś fanem, ciebie by to irytowało.
<laughs> Zdecydowanie.
Ja z drugiej strony, nie to, że jakoś nie lubię tego typu komiksów, czy też filmów, czy też gier, ale po prostu nieczęsto bywa, że mam okazję zagrać na przykład czy to w Batmana, czy to Spidermana, czy to w jakąkolwiek inną grę o superbohaterach komiksowych. Dla mnie to trochę utrudniało odbiór, przynajmniej na samym początku, kiedy zacząłem kojarzyć te wszystkie rzeczy. Ale z drugiej strony mamy no, grę z niesamowitym, otwartym światem, który wygląda przepięknie, jest bardzo żywy i, i byłem zaskoczony tego, ile w ogóle ludności porusza się po ulicach, jeżdżą samochody, te, te budynki są w fajny sposób skonstruowane, wszędzie się coś dzieje, czy to na dole, czy to na samych budynkach, czy na dachach budynków, w powietrzu, tak więc yy, i spójność tego świata plus to, jak bardzo mm, właśnie flow ma ten Spider-Man, to wszystko, ta walka przechodzi zaraz w cutscenkę, cutscenka w jakieś yy, latanie nad tym Nowym Jorkiem, tak więc ode mnie będzie dziewięć na dziesięć dla Spidermana.
Jest żywy ten Nowy Jork. Ja, dla mnie tak naprawdę jednym z dwóch minusów, które mogę zarzucić tej, tej grze, to to, że ona niestety jest trochę wtórna, to znaczy większość elementów, które widzimy w tej grze, widzieliśmy już gdzieś indziej, w taki czy inny sposób, ale z drugiej strony Jest to chyba lepiej wykonane niż w niektórych grach, gdzie widzieliśmy to wcześniej.
No i super mechanika.
No ale jest to pewien minus, bo no, może chcielibyśmy trochę czegoś więcej, jeżeli chodzi o kolejny ekskluzyw na platformę Sony. No i tak naprawdę przeszkadzało mi przede wszystkim to, że yy, były te loadingi od czasu do czasu, bo to potrafi trochę zaburzyć imersję, szczególnie, że naprawdę gra potrafi być super płynna przez trzy godziny i nagle pach, wczytywanie. Potrafi to być zaskakujące momentami, ale tak naprawdę chyba zbytnio się czepiam, bo to tylko świadczy o tym, że musimy bardzo, bardzo się czepiać tego tytułu, żeby wspomnieć o jakichś minusach, bo ta gra jest fenomenalna moim zdaniem, jedna z najlepszych, jeżeli chodzi o rok dwa tysiące osiemnasty, bo mamy tutaj świetny żywy świat z ludźmi, z taksówkami, z szeregiem różnych elementów Nowego Jorku, które my możemy spotkać w rzeczywistości. Mamy fantastyczną mechanikę Człowieka Pająka, niespotykaną do tej pory, <laughs> jeżeli chodzi o <laughs> gry komputerowe.
Ocena.
I to też chciałem powiedzieć ostatnią rzecz, jeżeli chodzi o moje podsumowanie, że z ciekawości zagrałem w Batman Arkham Knight, żeby porównać sobie, jak to działa w stosunku do Spidermana na P S cztery i muszę przyznać, że Spider-Man jest dużo płynniejszy, jest, ma lepszą mechanikę, jest lepiej odwzorowany, jeżeli chodzi o, o movement i jakby szereg różnych plusów sprawia, że dla mnie Marvel Spider-Man to będzie jedna gra na dziewięć z plusikiem.
dziewięć z plusikiem, no ale umówmy się, dziewięć na dziesięć odgramy na maksa, możemy...
Tak, byłoby dziesięć, ale naprawdę niewiele tej grze brakuje do oceny maksymalnej.
Dokładnie, no to w takim razie bardzo dziękujemy Sony Interactive Entertainment Polska za dostarczenie kopii do recenzji Spider-Man w Gramy na Maxa dziewięć na dziesięć.